Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Izak, a przed wami kolejny odcinek Overwatcha, czyli Detektywa Izaka, czyli serii, gdzie łapiemy cheaterów grasujących w świecie Counter-Strike'a. O rany, już trochę odcinka nie było, ale <laughs> formułka jest taka sama, aż mi się śmiać chce, jak to mówię w sumie, bo to jest takie przyjemne powiedzieć to znowu, nie? Bo kiedyś w sumie tego Overwatcha nagrywałem te dwa razy w tygodniu, trzy nawet, nie? A teraz w sumie faktycznie są jakieś dłuższe przerwy w Overwatchu, a teraz właśnie jak mówię tą formułkę, to jakoś tak aż mi się łezka wokół <laughs> kręci, że to już jest taka seria, która trwa bardzo długo, nie? Nie wiem, kiedy był pierwszy odcinek Overwatcha, ale pierwszy taki Overwatch to już robiłem chyba z półtora roku temu na streamie jeszcze, nie? Także właśnie, więc to jest takie fajne, wam powiem szczerze. No i prosiliście tego Overwatcha i faktycznie Overwatch jest, także wrzucamy wam odcinek specjalnie Overwatcha. Przy okazji sobie możemy trochę pogadać, oj, trochę za głośno jak zawsze, to sobie trochę przyciszymy i zobaczymy, co tu się będzie działo. A na razie z kocikiem na środku. Przetrafił swojego kolegę. Ale te strzały takie 2 na 10 bym powiedział. O, teraz trafił. No, zabił w końcu w locie. Ja to wam powiem w ogóle przy okazji, bo w ogóle dużo osób ostatnio mi pisało, że oni oglądają mojego Overwatcha nawet nie dlatego, że tam łapie haksy, tak, czy sobie oglądają, jak ktoś cheatuje, czy nie cheatuje, ale dlatego, że sobie lubią posłuchać mojego głosu, jak sobie lubią, czy jak sobie pogadam, to lubią sobie tego posłuchać, jak ja sobie pogadam, bo to jest taka forma trochę przy okazji takiego pseudo mini vloga, w sensie, bo ja sobie przy okazji opowiadam, co u mnie i takie różne historyjki czy coś. I dużo ludzi mówi, że dlatego oglądają Overwatcha i to jest strasznie, strasznie dla mnie miłe, wiecie, więc łapka w górę dla tych ludzi, co lubią oglądać Overwatcha, bo lubią słuchać mojego głosu. No, właśnie i przy okazji Overwatcha właśnie muszę wam powiedzieć, czego się strasznie boję, nie? Teraz w najbliższych czasach, gdzieś tam w przyszłości, bo jak wiecie, Blizzard wydaje grę Overwatch, nie? Którą bardzo lubię. Bardzo fajnie mi się gra w Overwatcha, streamuję to w sumie dosyć często ostatnio. Dobra, w ogóle na drugiej stronie mapy jest gość, więc to na luzie. Więc właśnie, więc słuchajcie, wydaje tego Overwatcha, premiera będzie jakoś już niedługo, prawda? I to jest gra, którą strasznie lubię i którą bym sobie trochę ponagrywał na YouTube, już bym pewnie wrzucił parę odcinków, nie? Ale ja się strasznie boję, że ja wrzucę odcinek Overwatcha z gry Overwatch Blizzarda, tak? Wrzucę odcinek, nazwę ten odcinek, nie wiem, Overwatch, albo nazwę ten odcinek, to nie jest Overwatch, tylko to jest Overwatch, albo coś w tym stylu. I jak ludzie wejdą w to wszystko, bo będą chcieli zobaczyć sobie Overwatcha z CS-a, a zobaczą grę zupełnie inną, to będziecie mnie nienawidzić, albo będziecie łapkować mi w dół filmy i się strasznie cykam, nie? Podobno cyka to się bliat, ale ja się cykam <laughs> tego, że kurczę, nagram tego Overwatcha, bo gra jest fajna, ja bym też wam pokazał w ogóle, jak potrafię skillowo grać, bo Overwatch, tak jak wiecie, to jest gra, gdzie macie różne postacie z różnymi skillami, ale skill z CS-a i strzelanie się tak przydaje strasznie.
Że naprawdę można zrobić rozwałkę przeciwnikom, tak? Kiedy, nie wiem, gram wdową, czyli taką snajperką, mimo że w CS-ie dobrym snajperem nie jestem, ale tam, słuchajcie, no po prostu potrafię siekać równo, tak? Jeżeli nawet nie skupiam się na umiejętnościach specjalnych, tylko po prostu strzelam, strzelam headshoty, to wychodzi super, tak? I chciałbym wam też pokazać na YouTube gdzieś tam na pewno. Jeszcze nie raz, tym bardziej, że będę w takim teamie Overwatch All Stars i będę grał takie specjalne meczyki pomiędzy youtuberami, także będę mógł skopać tyłki youtuberom różnym. Między innymi Maćkowi z dupy, Giperowi, zobaczymy. Dobra, bo ten pan to jak na razie, słuchajcie, dla mnie żadnych cheatów nie ma. I do tego nawet jest całkiem słaby moim zdaniem, bo to jest jego strzał z AWP, to tak trochę jakbym siebie oglądał. Oj, teraz ładnie zagrał, teraz ładnie mu siadło. Teraz ładnie siadło, ale moim zdaniem żadnych tu haksów nie ma. Teraz ładnie siadło z tej AWP, teraz ładną akcję zrobił. Może potem go zreportowali, no ale tak naprawdę gość mu wleciał z dolnego trupa, on wcale nie ciągnął celownikiem na niego. Nie, to słuchajcie, ci terroryści z respa, którzy stoją ze snajperkami, no ze scoutami tym raz, ale w ogóle go nie trafiają we dwóch, nawet kiedy on się wychyla. No to nie mogą być jakieś wyższe rangi raczej. To jest kilka takich sytuacji. Więc nie sądzę, to jakieś runboosty będą. To ci grałem wczoraj matchmakingi z ekipą, z Mlechem, z Tomem, no z taką ekipą, z którą gram, tam jeszcze Malin, LKN, no z taką ekipą, z którą gram sobie matchmakingi często. I robiliśmy run boosty, słuchajcie, tak? Czyli właśnie wchodziliśmy sobie na głowę i wystrzeliwaliśmy się, bo nie wiem, czy widzieliście takie rzeczy. Pewnie widzieliście gdzieś na jakichś meczykach, jak ja komentuję, czy gdzieś na YouTubie może, u jakiegoś Loliu, czy coś, bo on takie rzeczy lubi robić. I też, słuchajcie, wczoraj żeśmy się tak bawili, to było tak fajne, to było tak śmieszne. Muszę wam też wrzucić tak jakiś odcinek, może jakiś poradnik, jak robić run boosty, bo i na jakich pozycjach na mapach, bo to się przydaje. Naprawdę, to słuchajcie, to co żeśmy tam robili, to była poezja czysta, nie? Ja muszę wam to wrzucić na YouTube'a, jakieś z tego filmy, bo to po prostu, słuchajcie, po prostu pialiśmy ze śmiechu co rundę praktycznie. Tej nozum taki spoko. Szkoda, że nie można zobaczyć jego profilu, ile ma godzin na Steamie, nie? Chociaż z drugiej strony to ludzie by się tym inspirowali, że tak powiem, przy reporcie. A no i jeszcze jedna, słuchajcie, sprawa, to kurczę blade. Ostatnio grałem na Global Elite Matchmakinga Solo, wczoraj też. To na Mirażu, po stronie terrorystów, na Globale, w jedną połówkę w 15 rund ustrzeliłem 33 fragi. Czajcie bazę? To był najlepszy wynik w życiu. Nigdy w życiu nie ustrzeliłem w jedną połówkę 33 fragów na globale, bo oczywiście zdarzało się, jak graliśmy tam, nie wiem, z jakimiś subami czy coś, zdarzało się, że tyle strzałek się ustrzeliło na jakieś tam goldy, kałachy, nawet na szeryfy miałem taki chyba jeden meczyk, ale na globale, słuchajcie, pierwszy raz coś takiego zrobiłem. No, wziął sobie bota. No zobaczymy, czy to ten pan pokaże, bo tu kilka rund takich już było takich dziwnych, wam powiem szczerze.
No i tak to się mści, jak się nie sprawdzi miejscówki. No a teraz tak się w dobrym momencie wychylił tutaj w sumie wam powiem. Nie, to już trochę mi śmierdzi, wiecie? Już te akcje mi trochę śmierdzą. A do strzał na gali, teraz zobaczcie, gość sobie biegnie na nożu w ten sposób. To już mi są takie rzeczy, które mi się nie podobają zupełnie. Przed chwilą koleś był na gali, a teraz sobie poszedł na środek. Zobaczymy, jak się w sytuacji 1 na 1 zachowa. Schował się na chwilę. A teraz już patrzcie, pędzi sobie do trupiarni, znaczy pędzi sobie koleś do trupiarni, ten wszystko wie. Flash rzucony idealnie na przeciwnika, no idealnie rzucony fleszyk. Ojej. No zobaczymy sobie jeszcze tę rundę, słuchajcie, bo on już tak gra na granicy, jeżeli chodzi o jego timingi w ogóle, nie? Bo prosi o broń jeszcze swojego kolegi, ale pan Zigzag sobie poszedł. No dobra, ale powiem, że to było akurat też takie... Okej, minął przeciwnika, nie? Minął przeciwnika, ale kurczę, w tej trupiarni tak od razu się chował za skrzynką, jeszcze zanim koleś zaczął do niego strzelać, wiecie? I to było takie dziwne. Dobra, 2 na 2 znowu zostało, to znowu może być ciekawe. Aha. Aha. No to już tak ewidentnie przez tą ścianę sobie mierzył i to słuchajcie... No to też, kurczę, jakby go zobaczył przez tą skrzynkę, jak do niego wskakuje, nie? O! Nie, słuchajcie, go zreportuję za haksę, wiecie? Chyba go zreportuję za wallhacka, bo to mi zaczyna śmierdzić, no. I ten początek był taki dziwny i próbuje się koleś kryć moim zdaniem, ale tak w tej dolnej trupiarni, no to mi się nie wydawało, że on tak sobie, wiecie, ominął sobie środek, ale sobie tak się błyskawicznie schował za skrzynką, jakby wiedział, że zaraz będzie to cało po plecach. I to był taki dziwny ruch.
Ten net był strasznie słaby w sumie. No ale ten Mołotow to jest zupełnie nieudany. Ten cały czas czeka. Już też nie wytrzymuje, nie? W końcu wagon poszedł. Nie, powiem szczerze, że to kurczę było takie... Nie no, aimbota to nie było, ale te strzały to były takie, słuchajcie... Jeszcze sobie odpalę na chwilę to demo jeszcze raz może. I sobie przelecę do takich rund takich ważniejszych trochę, nie? Ten początek to był jakiś tam słabszy trochę. Tutaj nie ma co sobie na to patrzeć, bo to nic specjalnego nie było. Tu jeszcze było nic specjalnego też. To się przewiniemy, bo tu nie sądzę, żeby to cokolwiek było jeszcze. Czekajcie, dobra, teraz była snajperka. To była ta runda. A to się tak poruszył... Tutaj też jak zobaczył jakby, że z dolnej tropieli mu wychodzi ktoś, nie? To też mam wrażenie, że tak się ruszył od razu, prawda? Do tyłu nie mogę sobie przewijać. To też było taki... Też był taki ruch dziwny. Czekajcie, który to jest tik? 42 495. O ile w pierwszej chwili może tego tak nie widać. Przewiniemy sobie to od razu teraz szybko, żebyście już nie musieli tak czekać, ale to są takie rzeczy, słuchajcie, że... Dobra. Patrzę teraz na to. Zobaczył go, ruszył się troszeczkę. I te strzały też są bardzo szybkie, no to może być zagowane nieco demo. To był ten no zoom. Ale tego jeszcze strzały, szczególnie jak bota przejmował, to mam wrażenie, że w ogóle były jakieś kosmiczne.
To on, słuchajcie, wszystko robił dobrze po prostu, nie? To wszystko robił właściwie idealnie. To mi się strasznie podobało. Ja go chyba zreportuję z tego wallhacka tutaj, wiecie? Patrzcie, o. Tu. Tu błyskawicznie sobie chował. Się za skrzynką. Już strzały zaczęły lecieć, ale też, kurczę, z takim refleksem. I to znowu jakby zobaczył kogoś na gali, że już jest atakowany, nie? I wycofuje się w bombsite, żeby zarzucić smoke'a. Więc ja próbuję zachować się naturalnie, tylko że to już jest któryś raz w tym meczu w ogóle, kiedy on się jakoś tak dziwnie zachowuje, szczególnie jak jest botem. I tutaj też ten strzał to był za szybki, jak dla mnie. Tak, to będzie reporcik za Vision Assistance, bo tam był jakiś Vision Assistance moim zdaniem. Tam był jakiś Vision Assistance moim zdaniem, dlatego będzie reporcik. Jest spoko. Jeszcze jedno demko powinno być. To sobie pobierzemy. Nie, bo tam coś, słuchajcie, jeszcze, coś tam mi jeszcze nie pasowało, wiecie? Tam jeszcze mi coś nie pasowało absolutnie, dlatego trzeba było coś zrobić jednak.
A, to Forest streamuje, Getrade streamuje. Forest ma więcej widzów, proszę, niż Getrade. To tego bym się nie spodziewał. Myślałbym, że raczej Getrade będzie miał więcej widzów. To raczej Getrade jest bardziej znany, nie? Chociaż. No i jeden i drugi to są legendy CS-a. Tak naprawdę. Chyba jedni w ogóle z najbardziej lubianych graczy w Szwecji. Ze wszystkich graczy na świecie. Dobra, znowu mam potas 2. Pan podejrzany 12 fragów do 4 śmierci. 12-3 w ogóle prowadzą. Dobra, aimbota to chyba nie ma. Nie, aimbota to na pewno nie ma. No dobrze, ta pierwsza runda nie poszła najlepiej. Ja nie wiem czemu w sumie jak koleś ma tych fragów ile? 13, tak? Ja myślę, że mi się wydaje, że tutaj w ogóle całą drużynę sobie zreportowali, tak biorąc pod uwagę fragi. I prowadzą 12 do 4, nie? Ten kursor. Nie wiem, czemu tak Zeusem się wychylał tutaj w tym miejscu. Bo tutaj też raczej na razie niczego nie widać. Oj, oj, oj. No to słyszę kroki, że z górnej trupialni go skraca znowu gość. Do dolnej. Ten sobie w tej kupił rundzie samą czwórkę? To jest trzecia runda. I gość gra z samym 4-4. Znaczy no w sumie wygrywał 12-5, więc to na luzie. Ojejku. Też tam czwóreczka się teraz przydała w sumie trochę. Też dopiero, nie, bo żeśmy widzieli dwie rundy. Tylko siedział z kosą. No ale tam widzę, że już tam wiecie, już czują, że się wygrani. Musiałbym oddać. Chociaż tutaj raczej nie czuję żadnych haksów, słuchajcie. Mi się wydaje, że to mogło być jacyś, nie wiem, czy boosterzy, czy o co tu chodzi, ale widzimy tak. Ten już koleś chce skracać. Jest bot Flamingo. No, ładnie się na niego wychylał. Nie, to demo, słuchajcie, chyba jakieś takie słabe nam wrzuciło. Wam powiem szczerze.
Tak, dwie rundy, które trwały łącznie dla nas na Overwatchu jakieś 40 sekund, super. No ale często tak jest w sumie, wygrywasz pierwszą połówkę 12-3 czy 13-2 i myślisz, a mogę się pobawić, nie? Mogę sobie pobiegać z bronią, postrzelać sobie jak głupek, a później nagle tak, tracisz jedną rundę, drugą, trzecią, piątą, siódmą, ósmą i zaczynasz się bać, bo zaczyna ci się psuć ekonomia w grze cała, tak? Zacznie brakować trochę pieniędzy. A teraz Bulldog trochę pozamiatał. Nie zabiję go. A jednak ucieknie. Chociaż przyjdzie na plecy za chwilę pan, nie Sasuke, tylko Bulldog oczywiście, z Bizonem. Zmieni sobie broń na AWP. No i 14-7. To już 6 rund za nami. W ogóle nie wiem, ile to trwa, słuchajcie. 4 minuty na razie trwa to demko, nie? 4 minutki, nawet może nie całe, a już 6 rund, słuchajcie, to też w ogóle jakiś wynik niesamowity, chodzi o Overwatcha. A to chyba będzie rush na bombsite B. Dostał info, że wchodzą na B. Oj, smoke jest. Chociaż kurde, szkoda, że nie wybiegał przez tego smoke'a z tą AWP. No, z M4 to bym wylatywał, ale z AWP to faktycznie może nie jest najlepszy pomysł. Mhm. Ja też robił jakieś dziwne akcje jednak. Znaczy już dostał info, że jest na bramie koleś, nie? No poczekamy sobie jeszcze na to, co nam pokaże. Chociaż to raczej... O. Na pojedynczym zoomie tak się wychylał. Oj, kurczę, przewinąłem niechcący. Chciałem zobaczyć, jak ten nade leci, tak jak na komentatorce pod altem się tak patrzy na ten. Aha. Dobra, to przez smoke'a zabił. Słuchajcie, ten też koleś mi się nie podoba, wiecie? To znaczy, jakieś takie głupie rzeczy robi, no, to nie wiem. Najpierw tak sobie biegał dookoła, wszędzie, teraz tak sprawdza każdą miejscówkę, tak dziwnie. Tak się nie sprawdza takich miejscówek, nie? Jeżeli już, no to nie wiem, sobie wychodzisz na tym zoomie, spoko. Plantuję na A.
No tak jak w sumie olali, w sumie to powinni go dojechać w takiej sytuacji, nie? No. No i widział, że wychodzi, nie? Tak jakby widział, że wychodzi do tej długiej. Kurde, no powiem, że nie wiem. I co myślicie, cholera jasna? No przecież... O. To u mnie, przepraszam. No kurde blade, no znowu takie demo, takie z dupy jakieś dziwne. No nie no, jeżeli, nie wiem, kurde, dwa takie trudne demo, ja zastanawiam się znowu tutaj, no wcześniej to było takie... To było takie akurat, tamte były jeszcze prostsze, bo tam robił takie rzeczy, gdzie było ewidentnie coś wiedział, nie? Nie wiem, czy on miał haksy, czy ktoś mu podpowiadał, ale ustawił się tak, jakby wiedział dokładnie, gdzie ma pójść, jak się ustawić, żeby zrobić dobrze, nie? Raz przeleciał sobie faktycznie do dolnej trupiarni, no ale to nie zawsze przecież musisz, nie wiem, robić to z obvious haksami po prostu, nie? Tu jest trochę trudniej. Skan przez smoke, no tam też mógł postrzelać sobie, chociaż to poszło szybko. No i co jeszcze? No nie wiem. Nie wiem, co tu zrobić. Tu może nie było tak... To jest takie podobne demo, no to jest podobne demo, słuchajcie. Nie wiem. Tu chyba zaznaczę insufficient evidence, bo kurczę, to nie było dla mnie takich dowodów jak tam jednak mimo wszystko. Więc tu ja mu bym jeszcze dał szansę po prostu. Tu nie czuję tego tak, wiecie, tam już byłem taki, że tak nie, muszę go zreportować, bo tam też coś nie grało. Tutaj też mi coś nie grało, ale nie wiem, czy to właśnie, czy to była kwestia zabawy, po prostu, że koleś sobie robił jaja podczas takiego meczu, kiedy wygrywali tak wysoko, czy to była kwestia właśnie tego, że gościu ma haksy, dlatego go nie zreportuję, chociaż dla mnie to też było dużo takich akcji bardzo, bardzo trudnych. No ale nic, słuchajcie, na tym kończymy Overwatch. Ja wam dziękuję serdecznie, że byliście ze mną. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa. Cześć.